Cześć, witamy na kanale Outrider. W dzisiejszym odcinku poopowiadamy sobie o kuchenkach. Tomek w jednym z odcinków pokazywał kuchenki małe, takie awaryjne do przenoszenia. My dzisiaj chcemy zademonstrować taki większy zestaw. To jest kuchenka Kelly Kettle. Dosyć duża kuchenka. Producent proponuje ją w trzech wersjach. O pojemności czajnika zero pięćdziesiąt siedem, druga jest litr, a trzecia jeden sześć. To jest ta największa. Myśmy ją wybrali z racji tego, że gdy chodzimy z rodziną czy większą ekipą, zamiast bawić się w gotowanie wody na parę razy, w takim czajniczku prawie dwulitrowym bardzo fajnie możemy wodę zagotować. W tle mamy już kuchenkę, która właśnie pracuje i jak już słychać, zaczyna się powolutku już woda w niej gotować. A my sobie omówimy tą. Czajnik, bardzo fajna sprawa, z dziurą, z kominem, wlew na wodę tędy, mamy koreczek, więc jak zatkamy kuchenkę, ten korek jest dosyć wytrzymały i szczelny, może nam kuchenka służyć jako awaryjne przenoszenie wody. Nie wyleje się, bardzo fajna rzecz. Dodatkowo łańcuszek potem się przydaje na gorącym czajniku. Jak będziemy wlewać wodę do kubków, lekko podciągamy i super sprawa, nie ma problemu, żeby poparzyć ręce. Czajnik ma komin, więc jeżeli postawimy go na palniku, robi się nam fajny tutaj luft powietrza, błyskawicznie się woda gotuje. Już tą kuchenkę testowaliśmy, to gdzieś było w granicach półtorej minuty do dwóch minut mieliśmy zagotowaną wodę. Ale jedziemy od podstaw. Palenisko, otwór, żeby szło powietrze. Tutaj kładziemy właściwie co chcemy, bo wszystko się na tej kuchence pali. Jak sobie ustawimy palenisko, założymy czajnik i właściwie już możemy, jak się pali, wodę gotować. Tędy wrzucamy sobie następne rzeczy do palenia. Co mamy dalej w zestawie? Mamy krzyżaczek, który zakładamy na czajnik i zakładamy garnek, więc równocześnie gotując wodę, możemy sobie też gotować zupki, jakiekolwiek jedzenie. Jest chwytak, jak jest gorący garnek, złapać, można ściągnąć. Dalej, co mamy? Pokrywkę. Jak zamkniemy, szybciej się będzie wszystko pichciło. Za następną częścią grill. Bardzo fajna sprawa. Możemy sobie grillka położyć na palenisku i kiełbaska, cokolwiek Może być usmażona w ten sposób. Oczywiście można na ognisku jak najbardziej, a na palenisku możemy to zrobić w ten sposób. Jeżeli idziemy samemu, nie trzeba dźwigać czajnika, wystarczy hobostow. Zakładamy sobie na palenisko, zakładamy sobie garnuszek i świetnie można w ten sposób kuchenkę wykorzystać. Ta kuchenka, którą tutaj mamy, jest aluminiowa, stalowa, przepraszam. Wybraliśmy stalową kuchenkę z racji tego, że no jest po prostu trwalsza. Producent też oferuje te same zestawy, ale aluminiowe. No niespecjalnie nam do tego się podeszło z tej racji, że gdy idziesz z plecakiem, idziesz w śniegu, czy nawet gdzieś w górach, fikniesz fikołka, spadniesz na kuchenkę, niestety ją pogniesz. A te stalowe kuchenki no, są trwalsze, wytrzymalsze. Spadniesz na taką kuchenkę, naprawdę jej się nic nie stanie. Ja już miałem to szczęście, że raz na kuchence wylądowałem i naprawdę nic się kuchence nie stało. Poszło. Hobostow możemy też używać samodzielnie, nie musi być na palniku założone, znaczy na palenisku nawet, nie na palniku. Też spokojnie można samodzielnie założyć, też jest wycięcie, także pod garnuszek jak położymy, bez żadnego problemu w ten sposób to można używać. Jak kuchenkę złożyć? Relatywnie nie zajmuje wiele miejsca, gdyż hobostow wsadzamy w palenisko, garnuszki, pokryweczka do środeczka, w ten sposób. Krzyżak, jak rozłożymy, mamy ostudzony czajnik, wszystko możemy włożyć na sztywno do czajnika. Grill nie wypadnie, krzyżak nie wypadnie i całość ciach w ten sposób. Od producenta dostajemy bardzo fajny pokrowiec. Możemy to zrobić tak, żeby nam się nie rozleciało. Najpierw wsadzić garnki z palnikiem i jak sobie to postawimy, czajnik na środeczek. Nie zapominamy o uchwycie do garnka. I całość ładnie ściągamy sznurkiem. I kuchenka spakowana, czy do plecaka, czy przyczepiona obok plecaka, to już jak chcecie. Moim zdaniem nie zajmuje to wiele miejsca, mi to do plecaka wchodzi, a plecak wcale jakiś tam specjalnie wielki nie jest. Podstawowe wyposażenie. Ktoś może powiedzieć tak, no ale po diabła brać taką kuchenkę, jak właściwie herbatę, kawę możemy wziąć w termosie. Owszem, możemy. Ale to jest tak samo mniej więcej, jak ktoś ma fajne stare auto yy, i jeden zawiezie auto do mechanika, żeby mu naprawili, a drugi ma całą frajdę z tego, że sam przy takim samochodzie robi i naprawia. To samo jest z kuchenkami. Yy, jeden woli chodzić z termosem, my generalnie wolimy kuchenki, bo nie tylko kawę, herbatę szykujemy, ale też można upichcić zupkę na garnkach. Yy, Także Kelly Kettle jak najbardziej spełnia nasze oczekiwania. Polecamy te kuchenki. Trzy wersje są, tak jak powiedziałem, więc każdy może dobrać do siebie to, co mu pasuje. Oglądajcie nas, subskrybujcie nasz kanał, zapraszamy na nasz sklep internetowy i czekajcie na nasze następne filmy. Poleca się Outrider.